No i stało się 7 lutego Diagnostyka zadebiutowała na parkiecie Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Debiut bardzo dobry już na otwarciu, około 20% wzrostu, kurs 125,50, przypomnę 105 to była ta cena bazowa, po której inwestorzy zapisywali się na akcję i na takim poziomie właśnie te akcje na swój rachunek otrzymali, ale przy bardzo dużej redukcji no nie było tych akcji zbyt wiele. Od samego debiutu kurs systematycznie się umacnia, atakuje już okolicę 135 zł, a więc wzrost jest znaczący, bo blisko 30%. No i teraz czekamy na to, co dalej. Obroty przekroczyły już ćwierć miliarda złotych, a przypominam, wartość akcji przyporządkowanych inwestorom indywidualnym to około 80 milionów, więc już można powiedzieć, że kilkukrotnie te akcje zostały obrócone. Ktoś oczywiście sprzedaje, ktoś kupuje, natomiast popyt tutaj jest zdecydowanie mocniejszy. Wydaje się, że ta redukcja dla inwestorów indywidualnych, ale też spore zainteresowanie instytucji przekłada się właśnie w tym momencie na kurs, no i te akcje są systematycznie dokupowane. Na ten moment nie ma żadnych sygnałów na kursie, które stanowiłyby o tym, że kurs nagle zacznie się jakoś bardzo mocno osłabiać i oddawać poranne wzrosty. Debiut na pewno na plus, być może przyciągnie kolejne nowe spółki właśnie do naszego parkietu giełdowego. Lajkuj i subskrybuj po więcej.